Już po raz siódmy zapraszamy Was na klasyczne blokowanie McDonalda w Pruszczu Gdańskim. Klasyki te starsze i trochę młodsze, uśmiechnięci kierowcy, sycące hamburgery na pełnym wypasie, wywiady z ciekawymi ludźmi, niesamowite maszyny, tłumy widzów i parking wypełniony po brzegi. To wszystko i znacznie więcej na jesiennym spotkaniu przy McDonaldzie w Pruszczu Gdańskim 3 października w samo południe. Do zobaczenia! Polecamy również zobaczyć klasyczne blokowanie McDonalda w Pruszczu Gdańskim, część szósta oraz klasyczne blokowanie McDonalda w Elblągu, część druga. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.